Że?
Zakład jest taki. Z tym gównem działającym, od momentu włączenia gówna działającego, masz polatać minutę bez spierdzielenia się.
Minutę.
Tak. A ty kuźwa! O kurwa. No dobrze. Ja pierdolę.
O kurwa.
Nie, spokojnie, trochę się przegięło, to się zaraz wyprostuje.
No dobra, to
Tylko dwie części, bez przesady. Proszę bardzo, najnowsza wersja.
teraz prowadzone są tutaj przewody.
Działa. O, kuźwa, poszło na zewnątrz.
Tak, bo tam się dalej, bo ja spadnie i
Pięknie, dobra. Jakaś rozpierducha będzie. No właśnie, jakbyś tak nie tego nam czegoś ważnego. No dawaj, ciepnij. No to ciepaj, ciepaj. Waść. Ja.
Co?
Na tym urządzeniu.
Spróbuj zrobić
Poczekaj, teraz mi się udało. Złapałem go, tak?
Tak?
Ale zniknął. Tak na oko mniej więcej chyba złapałem. Ależ to pięknie. Proszę bardzo, proszę, proszę. Zobaczcie, jaką tutaj tulejkę żeśmy pierdolnęli. Proszę bardzo, tulejka z drugiej strony. No, Fantasticos Galacticos.
No, zobaczymy.
Rozwój cywilizacji zachodniego człowieka popchnięty został znacząco do przodu.
Czekaj, zobacz jaki ma ciąg jeszcze, to w ogóle. Z tej strony jest mniejsza ilość powietrza niż z tej strony.
To będzie ciągnęło go do góry.
Tak, ale za mocno. No dobra, zobaczmy.
Poczekaj, a nie możesz tak polecieć tak nie na maksa? Tak jakoś...
No ale to nie wystartuje.
<laughs> Tak jakoś delikatnie?
No rady, nie wystartuje.
Może trzeba by... Nie, może dół trzeba jednak zrobić, cholera, no. I otunelować go całego. O, fuck! O, fuck!
Jest tam.
Tunelować przepływ powietrza, dzięki czemu zwiększy się efekt.
A, tunelować? Powodować, że... Czekaj, jeszcze wypróbuję tak na...
A właśnie, na sucho. No dawaj go na sucho. O kurwa, co żeś zrobił? <laughs>
Coś się rozpadło, dobra.
Czekaj, czekaj.
Czekaj, powtarzamy.
O jasna dupa.
Ja myślę, że przez pierwsze 5 sekund wytrzyma, a potem się będzie...
No dobra, poczekaj, w najgorszym wypadku upierdzieli się to, no. Co się może więcej zdarzyć, prawda?
Leci, dobra, leci.
Moim zdaniem w najgorszym wypadku upierdzieli się tu, gdzie już tak jest upierdzielone, no.
Dobra, Finiak, filmujesz?
Dawaj, tak.
Okej.
Ale nie było już takiego cugu w dwie strony.
Nie.
A widzisz.
Ale to się wszystko mieli po prostu, tam to nie poleci.
Cicho. Poleci na bank. Gdzieś poleci.
W dół.
<laughs> Cicho, ale wygląda czaduwa.
Filmujesz?
Nie, moim zdaniem to udowodni tezę, że to ma sens na dłuższą metę, tylko trzeba by wymyślić, jakby to otunelować cały silnik.
Dobra, uwaga.
Dawaj. O fuck!
Filmuj mnie.
<laughs> Jak zaangażowany do maksa.
Filmuj mnie.
Od 5 lat w pracy taki nie był zaangażowany. Kiedy biegałeś?
Dokładnie, dokładnie.
<laughs>
Ty pomógł tu najlepiej.
Uwieczniam cię.
Ale jest. Podoba mi się po prostu życie, dzieje się. Ja sobie pieprzymy i będzie, no. Ja uwielbiam te modele. I budować to klocki Lego, te rzeczy. Przestań filmować. O! Ostatnie podejście. Profesjonalnie, z elementami z pola znalezionymi. Proszę bardzo. O, pięknie, tu jest autor tego sukcesu.
Nie, nie, to ty wymyśliłeś.
Wypadł. Oż ty!
Ale...
Ale już szedł! I ciepnij go jakoś z głową. Tak! Jeci! Tylko nie nad nami, dobrze? Leci! Nie nad nami!
Skręcam, uwaga. Próbujesz go?
Tak! Coś chrząka. No i jak to lata?
Słon.
Holender. Powtórzę. Ten?
Skręcam. Ale wiesz co, ty?
No.
To lepiej teraz skręca.
Znaczy moim zdaniem skręca pod mniejszym promieniem niż tamten. I zobacz jak ładnie.
Widziałeś to? Ty, skręca dobrze.
<laughs> Czekaj, kuźwa, ja nie wiem co filmuję, bo nie ma tego... Tylko nie lataj nad nami, dobrze? Zobacz, widziałeś?
Leci lepiej.
Ewidentnie skręty robi lepiej. Jest trochę wołowaty.
Jest bardzo bogaty, bo bardzo dużo mocy tutaj. Ale stary, jak to skręca teraz.
No przecież poezja, no dokładnie tak jak miało być.
Tak, on w ogóle nie wpada teraz w te wibracje, znaczy w te zaciągi.
A widzisz.
Jak wylądować, co?
No, ja tam w tym polu, w tych krzakach. Czekaj, kuźwa, poczekaj, próbuję go jakoś złapać. Tylko nie w nas, nie w nas.